Pytamy dalej, co jest pierwsze, byt czy dobro? Skoro powiedzieliśmy, że ontologicznie patrząc, byt jest dobrem, a dobro jest bytem, to jednak pomimo wszystko zachodzi pytanie, co jest pierwsze i w jakim sensie. I tutaj wielka klasyczna myśl filozoficzna stwierdza, że pierwsze w rzeczach stworzonych, to co stwierdzamy w nich, to jest właśnie ich istnienie, czyli ich bytowość. I Tomasz z Akwinu argumentuje tak, że myślowo najpierw jest byt, potem dobro. Dlaczego?